Dzień dobry, pani Nadiu. Pani Nadiu? Pani Nadiu?
Kto tu?
Ja.
Jaka ja?
No, Olga.
Pani Olko, pani światło zgasi.
Ale dlaczego?
Ciii. Oni tu są.
Ale kto?
Ludzie, zgaś światło.
No, pani Nadiu, przecież jest środek dnia. Dlaczego u pani jest tak ciemno?
No bo tektury w okno napakowałam. Wujek Staszek, co w wojsku był portierem, podpowiedział mi, jak być niewidzialną. No i działa. Nic nie widzę. Ciii. Ktoś się rusza. To ktoś się rusza.
Ale pani Nadiu, to pani jest w jakimś niebezpieczeństwie?
Tak. Konsternacji jestem.
W jakiej konsternacji?
W ruchu oporu jestem.
To chyba w konspiracji.
No przecież mówię, ja sobie nawet telefon do słoiczka włożyłam, żeby mnie nie namierzyli. Pani Olko, ale od początku ja myślałam, że te święta to takie spokojne będą, bo ja nawet tych duchów świąt nie poczułam. No to z piwnicy przyniosłam sobie leżaczek, do łazienki włożyłam, do wanny wody nalałam, do doniczki piasku napchałam, stópki sobie tak umieściłam, z laptopa puściłam szum morza, co by się tak zrelaksować i poudawać, że nie w mieście, a w naturze. Pani Olko, w niedzielę 17 osób do mnie na śniadanie przyszło. Znaczy nie przyszło, online się połączyło. Ja bidna, nie wiedziałam, co ja mam zrobić. Dobrze, że mi się przypomniało, że ja w tej panice izolacyjnej napad gotowania miałam. To ja tylko tak biegałam od lodówki do piekarnika, od lodówki do piekarnika. Na początku było miło. Porozmawialiśmy, powspominaliśmy, trochę pojedliśmy. Jak ja popatrzyłam, ile jest tego jedzenia, no to co? Ja wszystko zjadłam. Wszystko zjadłam, ale muszę pani powiedzieć, że te spotkania rodzinne to nawet całkiem fajne przez internet są. Ja mam takiego wujka, Staszka. I ten wujek Staszek to zawsze taki trochę odstraszający był, bo wie pani, on używa takiej wody kolońskiej, że w obrębie 2 metrów każde życie biologiczne pada, a tutaj komfort, nic nie czuć. Ja zawsze podejrzewałam, że on nie z buteleczki, a z wiadra na siebie leje, bo to jest taki amant świętokrzyski. On każdą kobietę rwie, czy z rodziny, czy nie z rodziny, no. Jak mój tuptuś koniczynki.
Coś przerwało. Pani Olgo, bo wie pani, na życie tak oko w oko to rozmowy przerwać się nie da. A w internetach wystarczy albo wyłączyć, albo się po prostu zatrzymać. Pani patrzy.
Pani Nadiu? Słyszy mnie pani? Pani Nadiu!
Działa! Działa! Tak się rodzinę ratuje. Ciii. Ktoś w salonie się rusza. Znowu tuptuś. Pani Olgo, po tym śniadaniu to my na urodziny pojechali do wujka Janka. Tam to się działo. I wódeczka, przekąseczki, trochę winka, tańce były, hulańce. Ja nawet na stole tańczyłam. No niestety, stołu już nie mam, bo stół nie wytrzymał presji jajeczno-kiełbasianej. Jak ja wskoczyłam na ten stół, jak ten blat zakwilił. Nogi w szpagat, pff, na podłogę. Ta spod szóstki to myślała, że kamienica się wali. I dobrze jej za te grzechy pandemiczne. Może się nauczy. Całe święta w kasku od roweru siedziała. Pani Olgo, ale hit. Nagle na urodzinach wdzwania się Jessica z New Yorka. No to my przeanalizowaliśmy, że to nie Jessica, a Grażyna i nie z New Yorka, tylko z Wałbrzycha. Pani Olgo, co ona miała z twarzą? Te usta jak pelikan. Ja pół wieczoru chciałam rybę jej rzucać i krzyczeć łap. Ona była tak naciągnięta, że ona już na pewno sika uszami. A piersi? Pani Olgo, jakie wielkie! Można byłoby Titanica z dna morza wyciągnąć. I po co to sobie robić? Po co? Chłop taki bierze do ślubu taką Jane Fonda, a po 20 latach Anakonda. Pani Olgo, ale sensacja numer 2. Jak to wszystko się uspokoi, ja do New Yorku lecę. Karierę tam na pewno zrobię. Tylko najgorsze właśnie to ten czasownik, że lecę. Ja raz samolotem leciałam, ale to było przeżycie. Wchodzę do tych tanich linii lotniczych, patrzę na ten samolot, a to normalnie PKS z lat 80. Wszystko skrzypi, to jakaś śrubeczka leci. Dramat. Usiadłam, zapięłam się w pas. Co ja mówię? Ja się nie zapięłam, ja się oplątałam, jakby mnie wąż boa zaatakował. Jak ten samolot ruszył. Najpierw powoli, delikatnie, a potem do góry, pani Olgo. Mi się wszystkie znowu wcielenia przypomniały. Jak my polecieliśmy już na tą górę i zobaczyłam, że chmury tak nisko, że żadnych ptaków nie ma, to ja krzyczałam na tego pilota, żeby on trochę niżej, dla bezpieczeństwa, żeby ziemię można było zahaczyć. Pani Olgo, ja to po samolocie nie chodzę, no bo Jak tak zrobię krok na lewo, to mi się wydaje, że ten samolot też na lewo. Jak na prawo, to też na prawo. Ja nawet do toalety, pani Olgo, nie pójdę, bo mi się wydawało, że tam są, wie pani, tak jak w PKP kiedyś były, takie pedałki, że tak się wciska i ja myślałem, że mnie tam wysyśnie. Pani Olgo, a jak on lądował, najpierw w lewo, potem w prawo, w górę, w dół. Jak ja wyszłam z tego samolotu, ja od razu ziemię całowałam, jak nasz papież. Ja już wiem, dlaczego tak robił. On miał tego samego pilota. Pani Olgo, no i potem my do Zakopanego polecieli, z tego USA. Jakie to było wieczorzysko, o matko. Wiadomo, górale, no to więcej wódeczki, więcej jedzenia. Pod sam koniec to oni kazali mi przez ognisko skakać. No to ja pomyślałam, że ja tutaj wezmę świeczkę i tak będę skakać do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Ta spod szóstki to myślała, że kamienice bombardują. I bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, to potem jeszcze było Olsztyn, Gdańsk, Staszów, Kielce. Pani Olgo, ja całą Polskę zwiedziłam. Ja jestem tak najedzona, że na rok mi wystarczy, a zdezynfekowana tak, że żaden wirus obok mnie nawet nie przejdzie. A propos, w aptece byłam. Pani Olgo, dwa płynki sobie kupiłam do rączek dezynfekcji za 100 złotych. No to ja się pytam tej farmaceutki, co w tym płynie jest, że on taki drogi. Może ze złota, albo jak... Coś przerwało. Ale jestem. Pani Olgo, tak w ogóle po tej aptece to ja poleciałem.
Teraz ja mówię. Pani nie ma pojęcia, jaka ja tu jestem samotna w tym M7 246 metrów powierzchni użytkowej. Dwie łazienki, trzy sypialnie, kuchnia w stylu skandynawskim, samoczyszczące się ściany, klimatyzacja, samootwierające się okna. Ja tu biegam, wołam, krzyczę. Tu są tak grube ściany, że ja nawet sąsiadów nie słyszę. Przecież ja się czuję w jakimś filmie katastroficznym. Przecież ja nawet na kwarantannie nie jestem. To nawet policja do mnie nie zadzwoni. Przecież okienko pomachać, ktokolwiek by się odezwał. Nie wiem, z mopsu by jedzenie przywieźli. Cokolwiek człowieka bym zobaczyła przez okno. Ale nie, osiedle chronione, po parkach chodzić nie wolno, to nawet tam nikogo nie zobaczę. To by pani chociaż misia przysłała. Brianusz go nazwałam. Jest się do kogo przytulić.
A pani to mnie w ogóle słucha?
Słucham, słucham.
No i te święta jeszcze. No to my by to tak z Norbertem to tak bardziej intymnie. Tak we dwójkę, bo wie pani, ja za nim tęsknię. I żadnej rodziny nie wpuściliśmy. Żadnej rodziny nie dopuściliśmy. Nie ma, że będzie wujek, ciocia i tak dalej. My sami we dwójkę. A on na Bali, ja w tej Łodzi. No to nawet wzięłam, palmę przyniosłam z tej palmiarni, postawiłam, żeby tak bardziej jak w tropikach było. Klimatyzację nastawiłam, że tak na 36 stopni, żeby tak gorąco było. Przez 2 dni wodę w garnkach gotowałam, żeby podnieść wilgotność powietrza. No to sobie to wszystko zrobiłam i tak dalej. I co z tego? Połączenie marne, bo internet co chwila siada i tak dalej. Ja dalej znowu sama w tym moim M7, 246 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, 2 łazienki, 2 sypialnie, 2
Pani to jak Chuck Norris. Naprawdę?
A żeby pani wiedziała. Pani... A, jest pani! Najgorsze to było jedzenie. Ja tradycyjnie. Jajeczko. Dwużółtkowe. Z majonezem. Czy tam z chrzanem, co kto woli. A on co? Jajko niespodzianka. Bo niby u nich się skończył sezon na kury. Już ja widzę na Bali sezon na kury. No dobrze, no ale potem jakoś tak, żeby było spójnie, ja z tą palmą, on w tych palmach. No to potem on drinki z palemką, tak? No to ja drinki z zajączkiem, tak? No i później tak pomyślałam, żebyśmy jakoś tak wspólnie ustalili to menu, że on na tej Bali, ja na tej Łodzi. No więc co zamówił? Ja sobie zapisałam, co on sobie zamówił. To jest takie jakieś ich tradycyjne balijskie danie babi guling. Czyli tak, pani zapamięta, pani to kiedyś zrobi. Prosiak upieczony w całości z super chrupiącą skórką, którego podaje się krojonego w drobne kawałeczki w towarzystwie ryżu i tradycyjnej sałatki lawar, którą co? Oczywiście mogą przygotowywać tylko mężczyźni i tylko o wschodzie słońca. Co za nierówność. Potem dodaje się do tego trochę krwi świńskiej, potem głównie pastę krewetkową, fasolka, gotowane owoce chlebowca, liście manioku, wiórki kokosowe, drobno siekana wieprzowina i kurkuma.
A kaszaneczki pasztetowej nie mają?
Ja nie wiem, pani Nadiu, to dziwny naród jest. No to ja wzięłam 2 kapusty, a on do mnie, po co ci kapusta? Plus cukinię, 2 marchewki, no żeby te uszy zrobić tego świniaka. Z pysk zrobiłam z batatów, na ogonek garść pietruszki, sosem polałam pieczeniowym, ciemny i taki, no proszę, proszę jak się patrzy. No i sypnęłam jeszcze tym ryżem takim, co to pozbieraliśmy potem po weselu w słoiku, mieliśmy zachowany jeszcze. Pani Nadiu?
Halo? Ta plaża, te zachody słońca, ta roślinność i on taki opalony w tych gatkach samych, a ja tutaj co w tym moim M7 246 metrów kwadratowych powierzchni całkowitej, trzy łazienki, dwie sypialnie, czy tam ile tego wszystkiego, te dwa tarasy, kuchnia w stylu skandynawskim, a po cholerę mi kuchnia w stylu skandynawskim, jak on jakąś tam balikę bałuci.
Stop! Że tak przerwę. A on to wszystko tak sam pożarł?
A co to jest za pytanie?
Nie no, ja tak po prostu pomyślałam, że no takie duże jedzenie to dla duetu albo trio. No a poza tym, co on tam tyle czasu robi? I skąd on ma czas na to, żeby to robić? I za co on to wszystko tam robi? Po prostu zwykłe pytania. Ja nic nie mówię.
Ale to pani myśli, że on tam jakąś lafiryndę poznał? I że on udaje, że nie może wrócić? To zdrajca jeden. To oszust, kłamca. Ja tu biedna w tym M7 246 metrów kwadratowych, trzy łazienki, dwie sypialnie, dwie łazienki, trzy sypialnie, dwa tarasy, palmiarnia, sauna i jacuzzi, samoczyszczące się ściany, a on tam jakąś balijkę sobie bałamuci na moich oczach. A co pani tam robi, jak ja tutaj rozpad małżeństwa przeżywam?
Ciasto piekę, bo ja w cugu jestem, a jak ja słucham takich rzeczy, to mi od razu ręce latają.
A myśli pani, że mi nie latają? Ech, no ja tylko tę wywłokę spotkam. Ja jej taką wyspę tropikalną na twarzy zrobię, że się nie podniesie. Lecimy na Bali. Halo? Pani Nadiu? Cholera jasna z tymi internetami. Pani Nadiu? Cholera jasna. Pani Nadiu, no! O!
Pani Olgo, no ale co? Pani teraz po walizkę poleci i będzie na Bali leciała? No ale jak? Pani Olgo? No pani, nie, nie, pani Olgo, proszę się nie ruszać. Pani Olgo, proszę się... Pani Olgo, pani Olgo! Olga! No trzeba się skupić. Jak pani na to Bali poleci? No jak? Wszystkie lotniska są zamknięte. Pociągiem pani nie pojedzie, samochodem pani nie pojedzie. Spokojnie, spokojnie. Ja tylko żartowałam. No ja na początku myślałam, że on po prostu dużo zje i on się po prostu tam je i po prostu się nudzi. No tak, ale z drugiej strony pana Norberta znamy.
Znamy Norberta. Pani Olgo, pani Olgo, ja mam nadzieję, że pani mnie słyszy, bo mi tu strasznie przerywa. No jakiś dzisiaj naprawdę stosunek przerywany mamy. Pani Olgo, my musimy być twarde. My kobiety musimy być po prostu razem. Pani się uspokoi. Naprawdę, proszę się uspokoić. Taktyka jest taka. My musimy go oszukać. Oszukać musimy go, pani Olgo. Przez te wszystkie internety będziemy udawać, że my nic nie wiemy. Będziemy go obserwować, a jak wróci, to wtedy z dwóch stron i taktycznie go rozbroimy. Do wszystkiego się przyzna. Pani Olgo, do wszystkiego się przyzna. Pani Olgo, pani Olgo, pani Olgo kochana, pani Olgo! O, pani Olgo! Pani się odwróci. Pani się odwróci. Olga! Halo! Pani Olgo, no! Pani Olgo, kochana. Pani Olgo. Co za ciato. Pani Olgo, pani się teraz odwróci. Spokojnie. Teraz pani Olga usiądzie. Spokojnie. Po turecku pani usiądzie. Spokojnie. Rączki do góry. Wyżej rączki. Wyżej rączki. Wdech noskiem. Tak. I ustkami wypuszcza. I znowu wdech noskiem. Bo to takie specjalne ćwiczenie relaksacyjne jest. Ja się tego nauczyłam u moich poprzednich właścicieli. No to już. Wydech, wydech. Pani Olgo, a teraz rączki na brzuszek. Na brzuszek. I masujemy ciasto. Masujemy ciasto. I sosik będzie kap, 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 kap. Kap, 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 kap. Kap, kap, kap. I serek. Trzemy, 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 trzemy. I pieczareczki. Tururururururururu, tururururururururu, turururu. No już. Zrelaksowana? Pani Olgo, ja w niejednym domu pracowałam. Chłop jest prosty. Po 40 szajba odbija. Nie ma mocnych. A tutaj trzeba inteligencji. Nie, że kobieta słaba płeć. <laughs> O, nie. My musimy być dzielne. Dzielne, dzielne, dzielne. Pani pamięta, on tam jest.
Tak jest.
Niech sobie będzie. A my wszystko z niego wyciągniemy. We dwie. Ja. Nie! Ja wiem. Ja pani ciasto przyniosę, bo ja tutaj faworki piekę, następne ciasto w gotowości, a tu mam takie ładne, z czekoladką kokosowe. Zaraz ktoś pani podrzuci.
Chwileczkę, pani Nadiu.
Jak to dobrze, że ja się przeprowadziłam do tej mojej kawalerki naprzeciwko pani.
Niech pani pamięta. Konspiracja.